Życzę Wam, byście w tym trudnym, ale jakże pięknym momencie Waszego życia byli dumni z każdego wyboru, którego dokonacie. Nie bójcie się marzeń. To one dodają siły, motywują do działania, zachęcają do przekraczania własnych ograniczeń. Życzę, aby jak najwięcej Waszych marzeń spełniło się. Żebyście zawsze czuli, że postępujecie w zgodzie z sobą. Byście po prostu znaleźli własną drogę do szczęścia. I by nigdy nie zabrakło przy Was bliskich osób, z którymi będziecie mogli dzielić swoje szczęście. A że jest trudno? Pamiętajcie o słowach Agnieszki Osieckiej. Niech żyje bal, bo to życie to bal jest nad bale. Niech żyje bal, drugi raz nie zaproszą nas wcale. Orkiestra gra, jeszcze tańczą i drzwi są otwarte. Dzień warty dnia, a to życie zachodu jest warte. Powodzenia!
Kochani, mijają 3 lata, trudne lata, w tym praca zdalna. Chciałabym, abyście sytuacje trudne w tej szkole puścili w niepamięć, a te przyjemne i sympatyczne pozostały w waszych sercach. Jestem szczęśliwa, że mogłam was poznać i być z wami. Idźcie w świat z podniesioną głową. Wierzę w was. Pamiętajcie o szkole i nauczycielach, a na maturze trzymam za was kciuki.
Hej, za rok matura. Za pół roku. Już niedługo, coraz bliżej. Za pół roku. Minęła studniówka. Z wielkim hukiem. Czas ucieka i matura coraz bliżej. Za miesiąc matura. 2 tygodnie. Już Niedługo, coraz bliżej. 2 tygodnie. Oj, za dzień matura.
Ojejku, co to będzie?
Za godzinę. Już niedługo, coraz bliżej. Już za chwilę.
I co dalej?
Znów za rok matura. Za rok cały. Już niedługo, coraz bliżej. Za rok cały. Już niedługo, coraz bliżej. Za rok cały.